O Jezu, ale impro była. O Jezu, Sylwester 2022 to jest... była najlepsza impreza. Trochę tutaj burdel jest, no ale co tam. No dobra, nowy rok, nowi sąsiedzi, więc trzeba się przywitać. Ech, no tak. Trzeba będzie tu potem posprzątać. Kurde, za chwilę mi się to wbije w stopę. Te wszystkie te. No cóż, tutaj trzeba coś tam poradzić. No dobrze. O kurde, panu Kwiatkowi mogło się coś stać. O dobra, panie kaktus. Dobra, nie przelał się, dobrze. Radio trzeba będzie kupić nowe. Piłka lata po mieszkaniu. Tutaj komputer cały, monitor też, tylko myszka mi ktoś zakurwił. O, teczka moja z hajsem, a tam. Dobra, wszystko jest, obraz mi tylko zniszczyli i trochę domu się zmontowało, no ale co mi tam ukradli? Dobra, przypomnę sobie, ale na razie idę na spacer. Dobra. W sumie to wezmę sobie piciu. Dobra, mamy piciu. Więc o, dzień dobry, proszę pana. Pan nowy sąsiad, tak?
Dzień dobry. Tak, ja tutaj nowy jestem. Znaczy, kiedyś chyba tutaj mieszkałem, kiedyś się chyba widzieliśmy.
Nie kojarzę. Chociaż może z twarzy. To może pan... Albo zresztą na razie ja muszę iść, bo teściowa przyjeżdża i wie pan, no to do widzenia.
Dobrze, to ja pójdę sobie na spacer.
Kurwa mać, ja chciałem go już zaprosić do mieszkania, tu jest taki burdel, jestem debilem. Dobra, bierzmy sobie piciu. O, dobra. Co on tam robi na dworze? Jest moje auto. Dobra. A co on tam robi na tym dworze? No dobra. No ale może go skądś kojarzę, może kiedyś. O, idzie. Dobra, może na balkon wyjrzę, no bo no, ja muszę każdego sąsiada obserwować, no bo każdy to był jakiś kretyn, nie? Wygląda na jakiegoś, nie wiem, Prezowicza. A chwila, przyszło mi jakieś powiadomienie na kompa, z tego co wiem. No dobrze, no to sprawdźmy. Kurde, trzeba ustawić moje krzesło Diablo, które dostałem kiedyś od pewnego mojego kolegi. Dobra, sprawdźmy. O, to jest ta wiadomość. Przyjęcia sylwestrowe o 24. No ale przecież wczoraj był Sylwester. To może ja wczoraj tam byłem, ale tutaj się potem przeniosłem. Co ja wtedy robiłem? Jezu, Imprez. Muszę. Wszyscy ludzie szaleją na bogato. Tutaj widać piwo S. O Jezu, ale dobrze. Dobra, czas iść do domu. O Jezu, dobry Sylwester był z wami. Dobra. Idziemy. O matko jedyna, ale mnie głowa boli. Czas iść do domku. O, dobra. Chodzimy tam. Czyli to wtedy robiłem w Sylwestra. No dobrze. No to wszystko jasne, ale go nie zapraszałem do domu. O co chodzi? Dziwna sprawa. To może ja sam balowałem, albo kogoś serio zaprosiłem. Z tego co pamiętam, to tyle. Wszedłem do mieszkania i poszedłem spać. No dobra. To może sąsiada spytam. O, panie sąsiedzie, proszę pana, był tutaj na imprezie na Sylwestra wczoraj?
Dzień dobry. Tak, byłem.
No tak, w sąsiedztwie, tam pana Gregoriego.
Tak?
Tak, był pan?
Tak, byłem.
No to proszę pana, no bo ja miałem kaca, co nie? No i ja nie pamiętam, co się stało. Od ilu pan tu mieszka?
Od 2 dni.
No właśnie. Czy pan na przykład jak wracał do domu, to widział coś? Wchodził mi ktoś do mieszkania?
Nie, wie pan co, ja ostatnio co pamiętam, to się widzieliśmy tutaj, jak pan sobie brał swoje pićko.
A, no bo niech pan zobaczy, co się stanęło się.
No kurczę.
No. Dobrze, nieważne. Będę prowadził śledztwo.
Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia. To może on mnie taki burdel zrobił? No nieważne, dobra. Trzeba coś sprawdzić na kompie. Muszę sobie zainstalować nową gierkę. Dobra, install.
Miłość, miłość Zakopanym.
No co to za muzyka?
Polewamy się szampanem.
Co to za muzyka? Gdzie? Może tu? Nie, dobra. Kurde, otwieram to. Może tu u sąsiada, tu? Puk, puk! Puk, puk!
O, ktoś puka.
Puk, puk! Dzień dobry.
Dzień dobry.
No bo ja słyszałem muzykę.
Co się dzieje? Jaką muzykę?
Miłość w Zakopanem.
A tak, to sobie puściłem.
No to proszę ciszej, no bo ja próbuję tutaj spać. <laughs> No.
Że dobrze, to będę trochę ciszej.
Dobrze, do widzenia. Dobra.
Dobra, teraz trzeba trochę ciszej. O, puścimy sobie, nie wiem, zielala.
Nie no, ten sąsiad coś chyba ukrywa. No dobra, co ja będę podejrzewał go.
Zielala, zielala, weź mojego zielala.
No kurde.
Po prostu to ja i twoja pana.
Nie mogę.
Zielala, zielala, weź mojego zielala.
Panie! Panie! Puk, puk!
Jezus, zrobiłem ciszej, no. Proszę pana.
Panie, jaki pan ma głośnik? Co pan ma 8 JBL-ów normalnie tutaj wszędzie to słychać?
Nie to się nie.
Jakie bity tu są w ogóle? Skąd to pan ma?
Proszę pana, dałem ciszej, to pan powiedział, żebym był trochę ciszej. Dałem ciszej.
Da pan na 20%. Wszystkich JBL-ów, które ma pan tutaj zamontowane.
Dobrze. Dobrze.
Do widzenia. A może to on ma jakiś duży ten głośnik? Jezu, aż się boję myśleć. Chwila, moment. Na moim YouTubie sobie sprawdzę, może serio tutaj go skądś pamiętam. O kurde, no tak, to on. Jak wtedy z Gabrielem byliśmy tutaj. To wtedy, kiedy się tutaj wprowadzałem, to było tu 11 miesięcy temu.
Dobrze.
On powrócił.
Coś.
On powrócił.
Ziulala, ziulala, weź mojego ziulala.
No, Jezus Maria. Puk, puk. Pierdolę.
Proszę pana. Proszę pana, dałem na 20%.
Słuchaj pan. O kur... Dobra, proszę pana, słuchaj pan. Ja już wiem pan kim jesteś. Czemu pan nas wtedy gonił z moim kolegą? Hmm? Ja pana pamiętam, 11 miesięcy temu się tutaj wprowadziłem, pan też. I pan moją ludność cywilną tutaj normalnie groził mi pan bronią. Ciągle pan nas gonił z głośnikiem przez całe osiedle, całe miasto w ogóle i musieliśmy aż bazy robić, żeby się przed panem obronić.
No widzi pan, tak jakoś wyszło, wtedy byłem...
No jak wyszło, no panie? Pan jest jeszcze gorszy niż wtedy był. Mojego kolegi teraz nie ma, bo pojechał do USA, bo wtedy go też kurzali tacy jak pan.
Ale...
Pojechał aż do USA, żeby sobie odpocząć. I go już nie widzę ponad 3 miesięcy.
Dobrze, dobrze, będę ciszej.
Nie, nie ciszej, tylko pan w ogóle to wyłączę. Wyłączę to panu, rozumie pan?
Dam na 5%.
Ja tutaj mieszkam najdłużej tutaj. No zamknął mi drzwi przed nosem, no co tam. Dobra. Mam pomysł.
Dobra, na 5% trzeba, dobra. Ziulala, ziulala, weź mojego ziulala.
Kurwa. Dobra, mam tego dość. Idź.
Dziewczyno, to ja i twoja panna.
Dobra.
Nie, może wyjdę sobie z głośnikiem na miasto.
Jak na miasto? Co na miasto? Chwila, ja go trochę pośledzę.
Dobra, idziemy do niego.
Ziulala, ziulala, weź mojego ziulala.
No.
Dziewczyno za pół stówy, to ja i twój.
Ej!
Ziulala, ziulala, weź
No panie, to jest targnięcie, wynocha mi stąd!
dziewczyno za
No co pan z tym grobem robi?
pana.
Panie, oddaj! Panie! Panie! Oddaj pan to! Co pan z tym grobem robi? Pan wyniesie ten...
Proszę zostawić mój głośnik. Będzie pan odkupywał za 20 zł.
Nie będzie odkupywał, to było wtargnięcie, do widzenia. Do widzenia. Jak nie? Dobra, w tej chwili dzwonię na policję. Halo, kurde, no tak, to granat. Kurde, on się zamknął na balkonie, chłop. Ty uciekł. O, tu jest! Dobra. Kurde, to granat to. Halo.
Dobra, biorę mój głośnik.
No i spierdolił. Dobra.
Ziulala, ziulala, weź mojego ziulala.
No kurwa.
Nadal działa.
Dobra. Co ja mam zrobić?
Dziewczyno za pół stówy.
Dobra, mam pomysł. To, co kiedyś robiłem, czyli dzwonię do moich znajomych. Kto pierwszy w kolejce? A, no tak. Przecież dowiedziałem się, że prawie każdy się stąd wyprowadził, bo nie mógł wytrzymać z sąsiadami, tylko sam tutaj zostałem, więc nie mogę liczyć na niczyją pomoc. No dobrze, muszę to sam załatwić.
Ziulala, ziulala, weź mojego ziulala.
Dobra, nie wytrzymam zaraz.
Dziewczyno za pół stówy. Dobra, tutaj położymy sobie ten głośnik. O, i będzie sobie chodził.
Dobra, na recepcji może. Czemu na recepcji nikogo nigdy nie ma? W takich dobrych chwilach. W takich złych chwilach. Tutaj już nikt nie pracuje, do cholery jasnej.
Dobra, i teraz dobrze. Przyczepię ziulala, ziulala.
Ej, panie, co pan robi z moim autem? Pan to natychmiast zdejmie, won!
Dziewczyno. Proszę pana, mój głośnik.
Do widzenia.
Ziulala, ziulala.
Do widzenia. Dobra, muszę jechać na zakupy. Dobra. No kurde, przejadę go za chwilę, no.
Ziulala, ziulala.
Jadę stąd. Tu on biegnie za mną. Kurde.
Ziulala, ziulala.
Nie, dobra. Jedźmy już na zakupy.
Dobra, teraz 50% i ziulala, ziulala, weź mojego
Jego... Aż stąd go tutaj słychać. Jaki on ma głośnik, ten Imprezowicz?
dziewczyno za pół stówy.
Co jest grane?
Ja i twoja panna.
Ale... Przecież go stąd nawet słychać z tym głośnikiem. Jezu, ja nie mogę wytrzymać.
Ziulala, ziulala, weź ziulala.
No Jezu, jak go stąd słychać? O, tam jest!
Dziewczyna za pół stówy to ja i twoja panna.
Jezu, ja skręcam. Tam jest sklep w ogóle.
Ziulala, ziulala, weź mojego ziulala.
Dobra, oddalę się.
I teraz na 100%. Ziulala.
Jezu, moje uszy!
Dobrze, graj, graj, graj.
Ała! Dobra. Zaparkujmy grzecznie.
Muszę iść do sklepu.
O. Powiedzmy, że to było grzecznie. Dobra. Idziemy do sklepu. Będzie gitowa.
La, la.
No dobrze. Na razie go stąd nie słychać, pewnie już poszedł do domu. Grzyby zbierać czy coś. No dobrze. O Jezu, jak to się miejsce zmieniło. Już tego konia tu nawet nie ma. Jezus Maria. No dobrze, no to tak. O Jezu, jak się tutaj... O, pani Gosia nawet jest. Jak tutaj wszystkie produkty już działają? Jezu, jak tutaj wszedłem, to jakoś tutaj nic nie było. No dobrze. Ktoś wszedł, no dobrze, no to... No to ja chciałem mleko. To po pierwsze. O, halo. Dobrze.
Dzień dobry, ja tutaj poproszę ananasa.
Dobrze, to będzie 50 zł.
Ile? Dobrze, jak drogo to...
No widzi pani, jak w tym kraju jest.
No właśnie widzę.
To ja... Proszę, pani Gosiu, tak? A po ile to mleko? No tak, 2 złote, no. Dobrze.
Nie, to proszę, to jest to.
Mleczko sobie wezmę.
Do widzenia.
Dobra. Dobra, mleczko to po pierwsze. Nie wiem, podejrzane jakieś. Tutaj jeszcze do oczyszczania kibla, bo ostatnio mi się popsuł. Jakiś soczek sobie weźmiemy, tylko tak trzeba. O, dobra.
Nie.
Dobra. Mirinda to co lubię. Dobrze. Jeszcze jeden soczek, bo w sumie czemu nie? Ciekawe ile to wyjdzie. <laughs> Piwo. A zresztą nie. Ja się ograniczam. Melon. Że w tym kraju nie mają... Nie, w tym sklepie nie mają innych spożywczych tych produktów. Chociaż może jeszcze coś znajdę.
Ananas jest ananasa. Ananas. Ananas.
O, oj tak. Pani Gosia chyba uzupełniła swoje zapasy. Dobra, mamy chiperki. O kurde, to on. <clears throat> Lejsy jeszcze.
Proszę bardzo, do widzenia.
Dobra. Nie. Że pani Gosia tak uzupełniła.
Ananas.
Jeszcze kola. No dobra. Weźmiemy... Nie wiem, co my możemy wziąć? Jakieś bułeczki. O dobra, bułeczki mi się przydadzą. Zrobię sobie bułę taką dobrą. Tutaj też jeszcze jakieś buły. Dobra. No i myślę, że to wszystko. Dobra.
Może jeszcze.
Trzeba to tylko wszystko teraz zabrać. Dobra, zapakowałem, więc teraz idziemy.
Idziemy, idziemy, idziemy.
A! Panie! Nie, panie, jak pan idziesz? Co to ma być?
Idę normalnie.
No po tej stronie, na krawężniku, a nie po drodze. Normalny pan jest. Do widzenia. Jezus Maria, za chłop.
Ups.
A jeszcze się tam wywalił. No dobra, już jest 20, więc trzeba się iść kłaść spać. No nawet to widać. Jezu, zmęczony jestem. W tym dniu tyle się wydarzyło. O Jezu! Co się stanęło się? Co jest? Jak on tak szybko? Dobra, nie wnikam. No to tak, idziemy. Dobra. No windę mi zarąbał. Trzeba czekać.
Oj, czy to nie to mieszkanie?
Co? Trzeba będzie jutro posprzątać.
Dobra. I co, znowu słuchamy na maksa, czy nie? Dobra, nie, na 50%. No. Miłość, miłość Zakopanym.
No znowu on! Dobra.
Polewamy się szampanem.
Dobra, u nas w bloku cisza nocna obowiązuje do 22, więc potem
5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
Co to się stało? O Jezus.
Miłość, miłość Zakopanym. Polewamy się szampanem.
Nie wytrzymam zaraz. Dobra.
Królową jestem ja, a ty tylko tak.
Chwila, mam pomysł. Zobaczymy, co on tam odwala. Tylko trzeba się tak po cichu do niego wkraść. Dobra. Dobra.
Miłość, miłość Zakopany. Polewamy się szampanem. Ty szczerym jestem ja, a ty coś tam, coś tam.
Moje zwierzątko.
Ile on tutaj ma tych głośników, to się nie dziwię. Kibel ma XD. A tutaj? Kurde, prawie bym zobaczył.
Mój dziadek chyba wpadł do pralki. Nieważne.
Co jest? Co jest? To jest najbardziej creepy rzecz, jaką widziałem. O kurde, prawie mnie zobaczył. Prawie mnie zobaczył.
Weź tą rękę, lekarz, kurde. Stefan.
Dobra, ja to nagrywam, ja to nagrywam.
Jezus. Dobra, może sobie wyjdę.
Co jest? Kurde. Dobra, gdzie się schować, gdzie się schować szybko. Dobra, tutaj. Tutaj. Pod stół, pod stół.
Dobra. To tak, nie wiem.
Dobra.
Byłeś w Zakopanem? Na 100%. Okej. Okej, dobra. 100, 100, 100. No, mój ulubiony głośnik to będzie... Mój ulubiony głośnik będzie tu.
Jezu. Nie, tylko nie tak blisko.
Miłość, miłość w Zakopanem.
Nie! Ała, ała, moje uszy, ała.
<laughs> Mamy się skąpany.
Moje uszy krwawią. Dobra, uciekam stąd. Co z tego, że mnie zobaczy?
Wszędzie mieszka.
O kurde, masz pan granata na łeb.
Co pan tu... Nie.
Co pan tu robi?
Ale to jest moje mieszkanie.
Pan też wtargnął do mojego.
Kurde.
Ała!
Dobra, uciekam stąd.
Won z mojego mieszkania! Dobra. Inaczej będziemy rozmawiać. Czas wziąć mojego shotguna.
Nie, tak nie może być.
Dobra, idziemy. No i co? Kurde.
No co?
Dobra. Trzeba się gdzieś schować. Dobra, do jego mieszkania. Kurde, i dalej ta muzyka gra. Au! Ała! A! Ała! Ała, kurde! Dobra, wstaję. Ale mnie... O Jezusie! Dobra. Co jest? Stąd uciekam. Dobra. Gdzie? Na dwór, szybko.
Uciekamy stąd. O, Jezu! O! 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 Ała!
Dobra, ci tak.
Ała!
Jeszcze masz głowę.
A masz w mordę. Nie mam broni, zabrał mi ją. Dobra, co teraz, co teraz? Do auta. Nie! O Jezu, potrąciłem go. Chodź tu. Ała. Masz... Kurde, zniknął. Gdzie on jest? Tu jest. Dobra. Mam pistolet.
Stop. Mam siekierę.
Odejdź ode mnie. Zgłoszę to wszystko. Rozumiesz? Zgłoszę to. Zgłoszę to do reprezentanta bloku. Rozumiesz? Kurde, muszę amunicji więcej. Ała! Co? Ała!
Ała. Dostałem, dostałem, dostałem. Chodź tu.
Nie! Co teraz? Co teraz?
Gdzie jest? Gdzie on jest?
Dobra. Poczekam tu.
Gdzie on jest? O kurde. Uciekanie.
Gdzie on?
Bierzemy jego auto.
Kurde, on zabrał moje auto. Słyszałem. Kurde, dobra. Tu.
Kurde, ała.
Dobra, Krasnal, jedź. Krasnal?
Utopię mu auto, to będzie dobry pomysł.
Krasnal! Kurde, Krasnal.
A, dobra.
Jedź, Krasnal, jedź! Dobra, Krasnal chyba jechać nie chce, no to biegnę z buta.
Utopię mu.
No w końcu się spotykamy.
Chodź tu!
Odejdź ode mnie z tym nożem. Ała! O, dobra. No nareszcie cię dopadłem.
Zostaw mnie.
Jakieś ostatnie słowo? Ja się każdego sąsiada tak pozbywam.
Kanał. A nie mam.
No. Co? Co tam mówisz? Bo chyba nie usłyszałem.
Że
No mów szybciej, bo ja tutaj się starzeję.
daj lajka i subskrypcję z dzwoneczkiem.
No dobrze. Więc dajcie lajka i suba, więc no, ja teraz idę do domu. Pozbyliśmy się imprezowicza, ale przynajmniej powiedział mi, żebyście dali lajka i suba, więc no. Ja teraz idę do domu, muszę iść spać. Nie wiadomo, co będzie jutro, jest już 21. A ja od dzisiaj poszedłem tylko na zakupy, walczyłem z imprezowiczem i mi auto porwał, więc no.
Trzeba będzie tutaj trochę posprzątać. Ja muszę iść teraz do domu, odpocząć, więc do jutra.